Rozbicie samochodu, ciężarówki lub S U V, a nigdy nie jest łatwe. Niezależnie od tego, czy są to wyrzuty sumienia kupującego, wysokie koszty własności, problemy z niezawodnością, czy rzeczywistość, że po prostu nie spełniła szumu, może być trudne. Ostatnie badanie przeprowadzone przez iCars sprawdzały, na których właściciele nowych modeli samochodów najczęściej pozbywali się w ciągu pierwszego roku. Przeanalizowali, że spojrzeliśmy na ponad czterdzieści sześć milionów transakcji samochodowych, aby dowiedzieć się, ile nowych samochodów zostało sprzedanych jako używane samochody w pierwszym roku. Złożyliśmy listę dziewięciu najlepszych pojazdów, od dołu do góry. Zanim odejdziemy, podaj nam szybką subskrypcję, abyś nie przegapił naszych przyszłych filmów. Numer dziewiąty to Nissan Versa. To podstawowy samochód podstawowy. Jest super przystępny, ale nie ma najlepszej reputacji, jeśli chodzi o niezawodność. Według raportów konsumenckich najnowsza generacja Versa ma bardzo niski wskaźnik satysfakcji właściciela. Nie ma wielu funkcji, które są standardem w konkurencyjnych samochodach. Dzięki zwykłej stylizacji i prostej kompilacji wielu kupujących może martwić się o jego posiadanie. Ma tylko sto dwadzieścia dwa koni mechanicznych, a większość wykończeń ma transmisję C V T. Testerzy C R zauważają, że samochód wydaje się, że stara się szybko połączyć się lub wspinać się na wzgórze i tak się porusza. Istnieje powód, dla którego tylko kilku kupujących pożegnało się z notatką Versa i Versa w pierwszym roku własności. Chociaż podstawowe jest dobre, czasami zbyt podstawowe może stać się nużące. Numer osiem. Jaguar X F. X F jest prawdopodobnie najbardziej zwinnym luksusowym sedanem. Nauczy się zwinnego, ożywionego sterowania, ale ma elastyczną, sprężoną jazdę, która sprawia, że prowadzenie jest trochę przyjemne. Odświeżanie dwa tysiące dwudziestego pierwszego zaktualizuje notatkę silnika dronu może być powodem, dla którego tak niewielu kupujących pożegnało się z notatką Versa i Versa w pierwszym roku własności. Zbyt podstawowe może stać się nudne i dlatego Jaguar X F jest numerem osiem na naszej liście. Jest to prawdopodobnie najbardziej zwinny luksusowy sedan. Jest nauczany i żywy, z zwinną i sprężoną jazdę, która sprawia, że prowadzenie jest trochę przyjemne. Odświeżanie dwa tysiące dwudziestego pierwszego przynosi zaktualizowane stylizację wewnętrzną i zewnętrzną, ale teraz jedynym dostępnym silnikiem jest dwulitrowy czterocylindrowy turbodoładowany, ponieważ trzylitrowy trzylitrowy V sześć jest przerwany.
Nowa konstrukcja frontend ma nową kratkę z niższymi wlotami powietrza i nowe lampy do jazdy w ciągu dnia z podwójnym J L E D. Ale cała praca stylowa i krążenia na świecie nie wystarczy, aby utrzymać kupujących, jeśli doświadczenie własności jest słabe. X F cierpi z powodu problemów z wydajnością i niezawodnością. I wiesz, zawsze jest jedna rzecz, która wydaje się wyskakować znikąd i zaskoczy cię. W tym przypadku jest to całkiem Big G, aż osiem przecinek osiem procent ludzi skończyło handel w swoich jagach przed rokiem. Teraz zanurzmy się w siódmym B M W X trzy. Przeprojektowany X trzy trzeciej generacji przyjmuje niesamowite funkcje poprzedniej wersji i jeszcze bardziej opracowuje na nich. Nadal ma tytuł jako jeden z najlepszych kompaktowych S U V. U V. Możesz pomyśleć, że B M W sprawia, że S U V U V jest większy, ale nowy X trzy zmienia grę. B M W X trzy może wydawać się kolejnym S U V M, ale w rzeczywistości jest to naprawdę imponujący samochód. Ma czterocylindrowy silnik z turbodoładowaniem, który ma dużo mocy i ma wszystkie funkcje, które chcesz, takie jak komfort, luksus i zaawansowane technologicznie rzeczy. To świetny samochód do prowadzenia i ma wiele zabawnych funkcji. Nic dziwnego, że większość ludzi, którzy go kupili, była z tego zadowolona. Ale jest jedna rzecz, która może ją powstrzymywać. Wiele osób nie sądziło, że to warto, a niektórzy nawet sprzedali ją w ciągu roku. B M W X jeden to świetny samochód z dużą ilością luksusowych funkcji technologicznych i doskonałą obsługą. Łatwo jest dowiedzieć się, gdzie wszystkie S U V U V układają się w hierarchii, dzięki numerycznemu systemowi nazewnictwa B M W. X jeden jest najmniejszym i najtańszym crossoverem B M W. Model drugiej generacji, uruchomiony w dwa tysiące dwudziestym roku, jest przestronny i wydajny paliwo dla klasy luksusowych S U V U V. Jest również pełen technologii. Jednak rezygnuje z niektórych podstawowych cech B M W w zakresie obsługi, zwinności i udoskonalania. Czterocylindrowy silnik z turbodoładowaniem jest bardzo mocny, dzięki czemu X jeden jest gładką i szybką jazdę. Zauważyliśmy, że X jeden nie miał takiego samego poziomu udoskonalania i jakości, jakich oczekiwaliśmy od B M W. Może nie być tak cichy lub wygodny, jak można się spodziewać po samochodzie w tym przedziale cenowym. Zgodnie z ocenami satysfakcji właściciela C R, B M W X jeden dwa tysiące dwadzieścia jeden nie spełnia jego reputacji. Kierowcy wspomnieli, że samochód może być nieco głośny na autostradzie.
Jazda może być nieco szorstka na trudniejszych drogach, dlatego dziesięć przecinek cztery procent nabywców zdecydowało, że X jeden nie jest długoterminowym towarzyszem, na który liczyli. Piąty Mini Clubman jest jak rozciągnięta wersja Mini Cooper Hatchback, dzieląc swoje podstawy z B M W X jeden. Ma ożywiony czterocylindrowy silnik turbo, który świetnie nadaje się do jazdy, a obsługa jest dość zwinna. Jazda jest nieco mocna, a hałas drogi jest zauważalny, ale tak właśnie się czuje. Kontrola tylnego siedzenia mogą wymagać przyzwyczajenia, ale w rzeczywistości są one dość logiczne. Widok z tyłu może być nieco ograniczony przez dwa drzwi stodoły, a cena wynosi około czterdzieści tysięcy. Model dwa tysiące dwudziesty pierwszy otrzymał dwa na pięć w raportach konsumenckich, a recenzje wskazują na słabe koszty utrzymania i wrażenia z jazdy, które nie do końca spełniają szum. dziesięć przecinek siedem procent nabywców, którzy dali klubowi imprezę odesłania i własności rok pierwszy, zanim przejdziemy do następnego pojazdu. Jeśli podoba Ci się ten film do tej pory, poświęć chwilę, aby dać nam podobny. Muzyka, numer czwarty, Land Rover Evoque. Nie daj się zwieść atrakcyjnej stylizacji Evoque, błyskotliwego wnętrza i marki Land Rover Cache. Ten drogie luksusowe S U V ma rozczarowujący układ napędowy, szorstką i wyboistą jazdę oraz zakłócający kontrolę. Według dziesięć przecinek siedem procent kupujących świętowało odejście klubu z imprezą odesłonioną i własnością pierwszego roku. Jeśli podoba Ci się ten film do tej pory, poświęć chwilę, aby dać mu podobny. Muzyka, numer czwarty, Land Rover Evoque. Nie daj się zwieść atrakcyjnej stylizacji Evoque, błyskotliwego wnętrza i marki Land Rover. Według testerów C R ten zawyżony luksusowy S U V ma rozczarowujący układ napędowy, szorstką i wyboistą jazdę i mylące elementy sterujące. Nowy Evoque to najmniej utalentowany luksusowy kompaktowy S U V, ale najdroższy. Frustracja rozpoczyna się, gdy tylko uderzysz w pedał gazu, z opóźnieniem, gdy przyspieszasz z zatrzymania, a następnie nagły wybuch mocy, gdy w końcu rozpoczyna się silnik turbo. Co gorsza, przesunięcia biegów skrzyni biegów nie są również szczególnie gładkie, a obniżki nie przychodzą wystarczająco szybko, gdy pedał gazu jest mocniejszy. Nowy Evoque jest jeszcze najmniej utalentowanym luksusowym kompaktowym S U V M, a także najdroższy.
Będziesz rozczarowany frustracją uderzania w pedał gazu z opóźnieniem, przyspieszając z zatrzymania, a następnie nagły wybuch mocy, gdy silnik turbo w końcu się rozpocznie. System automatycznego zatrzymania silnika jest również spowolniony, aby ponownie, gęgę, co jest frustrujące. Zmiany przekładni skrzyni biegów też nie są szczególnie gładkie, a obniżki nie pojawiają się wystarczająco szybko, gdy pedał gazu jest mocniejszy na C R. Mały S U V otrzymał niską niezawodność i ocenę satysfakcji właściciela. Wysokie koszty własności, ubezpieczenie i wysokie koszty utrzymania przyczyniły się do dziesięć przecinek dziewięć procent nabywców porzucających przywołanie po mniej niż roku. Numer trzy. Land Rover Discovery Sport. Discovery Sport ma tylko jeden unikalny punkt sprzedaży, który wyróżnia go od przywołania. Możesz mieć go z siedmioma miejscami. Jest standardowo z identycznymi dwulitrowymi czterocylindrowymi silnikami z turbodoładowaniem wytwarzającym dwieście czterdzieści sześć koni mechanicznych. Mały S U V otrzymał niską niezawodność i satysfakcję właściciela, co sprawia, że jest to trudna sprzedaż. Wysokie koszty własności, ubezpieczenie i wysokie koszty utrzymania doprowadziły do dziesięć przecinek dziewięć procent nabywców pożegnania z Evoque po mniej niż roku. Numer trzy. Land Rover Discovery Sport. Discovery Sport ma tylko jeden unikalny punkt sprzedaży, który wyróżnia go od Evoque. Możesz mieć go z siedmioma miejscami. Jest standardowo z identycznymi dwulitrowymi czterocylindrowymi silnikami z turbodoładowaniem wytwarzającym dwieście czterdzieści sześć koni mechanicznych i momentu obrotowego o powierzchni dwieście sześćdziesiąt dziewięć funtów. Podobnie jak w przypadku Evoque, noszenie herbów i nakazu brytyjskiej rodziny królewskiej jest fajnym dotykiem marki, ale prowadzi cię tylko do klubu wiejskiego. Jednak szczerze mówiąc, Discovery Sport może poradzić sobie z lekką drogą w terenie dzięki elektronicznym oszustwom. Niestety Discovery Sport ma pewne problemy. Ma rozczarowującą oszczędność paliwa, letargiczny układ napędowy i irytującą transmisję. Ma również niski wynik niezawodności i nieuzasadnioną cenę początkową ponad czterdzieści cztery tysiące dolarów. Dlatego jedenaście przecinek osiem procent właścicieli sprzedało go w ciągu roku od zakupu. Ponadto Discovery Sport traci wartość szybciej niż większość samochodów, co jest kolejnym powodem, dla którego właściciele go sprzedali. B M W trzy Series B M W apostrof Seria S zawsze była złotym standardem dla sportowych sedanów.
Gładkie i potężne silniki turbodoładowe Bawarii i studni zawsze były złotym standardem dla sedanów sportowych, a wykończenie trzysta trzydzieści xDrive nie jest wyjątkiem. Ma gładki i potężny silnik turbo, dobrze dostrojone zrównoważone podwozie i prawie bezbłędny układ napędowy. Czterocylindrowy silnik turbo zapewnia dużo uderzenia, a ośmiobiegowa automatyczna skrzynia biegów szybko i płynnie przesuwa się. Odchodzi od postoju bez opóźnień związanych z turbodoładowaniem lub transmisją, dostarczając więcej niż wystarczającą liczbę wstawania i idź na każdą sytuację. Ale podobnie jak w przypadku wszystkich rzeczy, zawsze jest haczyk. Seria trzy cierpi na pewne problemy. Seria trzy ma wiele do zrobienia, ale to nie wszystko słońce i tęcze. Ogromne jedenaście przecinek osiem procent nowych nabywców samochodów wysłało pakowanie średniej wielkości Bimmer w pierwszym roku posiadania. Klasa C Mercedes-Benz jest średniej wielkości luksusowego sedana marki i jest powoli, ale na pewno staje się Mini S klasy. Stylizacja zaczyna odzwierciedlać stypendium większych sedanów, a technologia i luksus w lustrze wewnętrznym również większe samochody, pomimo ekskluzywnego wyglądu. Nic dziwnego, że jedenaście przecinek osiem procent nabywców postanowiło rozstać się ze swoim średniej wielkości Bimmer w pierwszym roku własności, ze względu na wysokie koszty ubezpieczenia, utrzymania i własności. Klasa C Mercedes-Benz, nasz wybór numer jeden, to elegancki, średniej wielkości luksusowy sedan, który delikatnie przekształca się w Mini S klasy S. Jego konstrukcja przypomina obecnie większe sedany, a jego technologia i luksusowe funkcje są na równi z dużymi chłopcami. Pomimo ekskluzywnego wyglądu, klasa C ma najwyższą wskaźnik zwrotu wśród kupujących, a dwanaście przecinek cztery procent pożegnał się z przystojnym sedanem. Może to wynikać z wysokich kosztów utrzymania, ubezpieczenia i własności. Naprawdę mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. Jeśli znalazłeś jakąkolwiek wartość w dzisiejszych treściach, bylibyśmy zachwyceni, gdybyś dał nam kciuki w górę i subskrybował kanał, aby nie przegapić naszych przyszłych filmów. Muzyka.